Okej, witam was TheWojtas dziewiętnaście w kolejnym odcinku. Dzisiaj po prostu będziemy sobie grali w Minecrafta. Jak już widzicie, mam tutaj troszkę drzewa wy... zrąbanego, bo coś mi się po prostu skraszowało i musiałem jeszcze raz zacząć, ale teraz już możemy lecieć. Nie chciałem od nowa tworzyć, bo fajny świat się wygenerował, widzę tam jakieś łąki, a jak wiadomo w Minecrafcie to każdy lubi tylko sobie wchodzić i zwiedzać te wioski, nie? Bo to jest najlepsze. U, jakiś ładny kanion od razu. No nie powiecie mi, że Minecraft nie jest cudowną grą, po prostu można do niej wrócić po jakiejś dłuższej przerwie i powiedzieć, no naprawdę jesteś piękna. Tak nikomu nie powiecie, nawet dziewczynie, ale e, Minecraftowi możecie tak powiedzieć. Zawsze nas czymś zaskoczy. O, już zombiaki, widzicie. Panie zombiaku. O! Skąd tam się wziął villager? Widzicie, mówiłem o wioskach i już od razu mamy, mamy pierwszych villagerów, ale w sumie nie wiem, skąd villager się wziął w wiosce. Może to będzie nasza taka, powiedzmy, wyzwanie, żeby go uratować stamtąd. To jest jakaś w ogóle nowa wersja jeden dziewiętnaście cztery chyba. Chyba niedawno wyszła, jakoś kilka dni temu, więc e, może jakimiś nowościami nas zaskoczy. Nie oglądałem w sumie, co tam jest nowego. Więc czekamy, czekamy po prostu na nowości. Mamy bardzo dużo drewna. Ten odcinek będzie taki po prostu, mi się wydaje, szarpany, ale sobie pogramy. Po prostu tak pomyślałem, że nie wiem, czy już to mówiłem, bo <laughs> po prostu sobie pogramy w Minecrafta, pobudujemy coś jak za starych dobrych czasów. Wiecie, jak to było. Nie tak jak teraz, po prostu serwery, tam jakieś zabijania, jakieś P V P, takie coś. Tutaj po prostu zwykły survival. Mm. Słyszałem, że po-, podobno te nowe wersje mają jakieś dziwne bugi, ale to jest jakaś taka niepotwierdzona, e, niepotwierdzona teza. Zobaczymy, czy nam się coś też przytrafi. No ten, ten villager to już jakby było takie pierwsze potwierdzenie, że coś jest nie tak, bo jednak w kanionie, kanionie villager to jest, powiedzmy, dziwne. Dobra, tego drzewa już może starczy. Yy, popatrzymy, jak to tam wygląda. Ups, widzieliście tego parkura? Tam są, tam są jakieś, e, jak to powiedzieć, niziny, więc tam sobie pójdziemy popatrzeć, co tam jest. Może tam będą jakieś wioski. A co to jest? To wygląda jak jakieś drzewo, ale jakieś takie dziwne. Zaraz zobaczymy. Co, czym nas tu Minecraft znowu zaskoczył? O, prosiaki! Prosiaki, trzeba zbierać jedzonko. Hmm? Co to jest?
To wygląda jak odwrócone drzewo. Prawda? Czekajcie, zobaczymy z góry, jak to wygląda. To jest bardzo interesujące. Dirty. Dirty, you are dirty. Dobra. Co? O kurde, przepraszam, bo tutaj jest taki... I zombie w ogóle, skąd to wychodzi? Co tu się dzieje w tym Minecrafcie? Ja wiem, że nie grałem jakieś tam kilka miesięcy, ale hello. Dobra, rozwalamy to. Ej, serio, to jest odwrócone drzewo, patrzcie. <laughs> To tak jakby urosło nie wiadomo jak. Lol. Lolki, bolki. Dobra, ale anomalia lubią być niszczone. W Minecrafcie jest taka zasada, jeśli coś jest dziwnego, to rozwal to, wtedy to cię nie przestraszy. W życiu też tak jest po prostu. Jeśli się kogoś boisz, to go pobij. Albo dobra, dobra, nic nie będę mówił, bo jeszcze kogoś pobijecie. U, dziurki. My lubimy dziury, to lecimy tam. Mieszkanko na pierwszą noc trzeba znaleźć, jak to powiedział kiedyś taki jeden gościu. Dobra, troszkę drzewa, robimy crafting table. Jakieś podstawowe narzędzia by się przydały. Myślę tak... Ile to może trwać? Tak myślę piętnaście minut, no ile to może być, możemy grać w tego Minecrafta. O! Dobra, było blisko. Ale wchodzimy tutaj, będziemy już od razu eksplorowali. Wiadomo, jak to są, jaskinie są najlepsze. W Minecrafta to warto, znaczy się, ja tak przynajmniej mam, że często gram po prostu, nie wiem, piętnaście minut na, na pół roku, żeby po prostu wejść do jednej jaskini, zdobyć jeden, jeden diament. Dobra, wyłączam się z grą dopiero zaś za pół roku. Mam nadzieję, że teraz będzie inaczej. Że was nie, za, nie będę zaniedbywał, moi kochani widzowie. Dobra, szybkie rozwalanie. Bo tam, tam się, tam jest jasno, więc tam... Hmm. Czemu tu jest tak jasno? Aha, że to świeci? Tak jest? Aha, dobra. To są jakieś takie świecące wodorosty, tak? Znaczy wiem, że to już chyba... O, już idzie noc. Jeszcze nic nie zrobiliśmy, a już noc. Trzeba będzie się tu przespać w tej dzikiej jaskini. Zróbmy pierwsze narzędzia. Szybko, pyk, pyk, pyk. Miedź. Muszę poczytać, do czego jest miedź. Czy z tego da się jakieś narzędzia wyrabiać, czy coś? Tu znowu coś jest jakieś dziwne. Co to jest? A, to jest trawa, dobra. Myślałem, że coś gorszego. Dobra, pierwszy węgiel.
Dla mnie węgiel to jest nic dziwnego, ja jestem ze Śląska, to jest jak chleb, po prostu my tutaj mamy węgiel, to na śniadanie sobie jemy. Czy mi się wydaje, czy bardzo szybko się robi noc w tym Minecrafcie? Dobra, podobno jest taka legenda, że nie wolno patrzeć na księżyc, bo dzieją się różne dziwne, kolejne, kolejny raz to powiem, anomalia w tej grze, więc trzeba uważać. Mm, nie wiem, może się tu jakoś zabarykadujemy i sobie pójdziemy w głąb tej jaskini, zobaczymy, co tam jest. Robimy ber-, y, mur berliński. O Jezus, jak ja to buduję, normalnie kaleka jak nie wiem. Dobra, tutaj na pewno nic nie wpadnie, jestem tego pewien. Dobra, teraz już, teraz już, a nie, dobra, jest jeszcze szansa. Dobra, teraz już nie ma szans, na pewno. Dobra, jakieś szybkie pochodnie. Tak, wiem, że mój skin jest bardzo fajny. Exploring. Szybkie stawianie. Czy jak ja to rozwalę, to to mi spadnie na głowę, czy to już nie jest tak? Czy to już tak nie działa? Aha, dobra. Dalej tak działa. Myślałem, że już zmienili jakoś to fizy-, jakąś to f-, ta fizykę jakoś zmienili, ale jednak nie. Co takie puste te jaskinie? Dzieje się to coś w ogóle? Mam w ogóle ustawione te potwory. Ja jest difficult. Znaczy no, e, normal. Żeby mi tu na głowa nie spadło coś. Dobra, idziemy tędy. Minecrafty. Teraz więcej tej rudy, tego, tej miedzi niż, niż tego żelaza. Dobra, zrobiłem sobie jakieś narzędzia i wiecie co? Postanowiłem, że nudzi mi się troszkę w tej te kopanie, więc idziemy walczyć. O, tu są pierwsze mopki. Dobra, chodźcie tu. Chodźcie tu! Zombiaki, Walking Dead. O, ty świnio. Dobra, jesteście moi. Dawać expa. Creeper! Chodź tu, świnko. Wow. A ty skądś się wy-, wylosuj. Zombie, chodź tu. Dobra, lecimy dalej. Dużo walki. Dużo walki w tym odcinku będzie. O, masz ty, ty świnio, ty. Chodź tu, pajączku, chodź tu. Chodź tu, ty. O, ty kurde, Spidermanem będę teraz. Dobra, to może przepłyńmy sobie tam na tą drugą stronę, bo widzę, że tutaj nie ma za dużo ciekawych rzeczy. Dobra, zjem surowe mięso, wiem, że nie powinienem, ale co tam. Kurczę, to tylko jeden, to tylko jeden ten leczy. Dobra, łódka, szybko łódka robimy. Jesteśmy prawdziwymi podróżnikami, nie możemy pływać. Każdy prawdziwy podróżnik ma łódkę ze sobą.
Ahoj, przygodo. Dobra, zróbmy tak, że zostawimy tą łódkę tutaj. Gdyby się tak zdarzyło, że jakiś nieznajomy podróżnik byłby w potrzebie, to niech sobie ją weźmie. Zapamiętajmy, wielkie drzewo i łódka. Jeśli kiedyś tu wrócimy, a tej łódki nie będzie, to znaczy, że Minecraft znowu nas zaskoczył. Chyba że rzeczy po, po jakimś czasie znikają, ale nie, łódki raczej nie powinny znikać. Najważniejsze jest, żeby świat oczyścić ze wszystkich świń. Żeby nie zatruwali nam społeczeństwa. Dobra, lecimy dalej. Witaj, piękny świecie! O, to jest dobre miejsce na wybudowanie jakiegoś zamku czy czegoś takiego. Myślę, że w następnym odcinku zbudujemy sobie jakiś domek. Albo po prostu zbuduję domek i później wam go pokażę. A teraz na ten czas po prostu będziemy sobie tak eksplorowali i oglądali, co tu jest ciekawego. Widzicie? Kolejne mosty dla pana starosty. No to jest dziwne, ten Minecraft po prostu to jest jakieś same anomalie. A wy myśleliście, że żartuję. Dobra, przechodzimy tym pięknym mostem, który postanowił wygenerować nam Minecraft. No niesamowite po prostu. Najpierw villager w kan- kanionie. Później odwrócone drzewo. Dobra, myślę, że odwrócone drzewo jest naj, najdziwniejsze. Teraz e, to, e, czyli most z dirta. Ale dobra, nie zbliżamy się do koni, bo widzę, że mają, niektóre mają ospę. To nie chcemy się zarazić. Dobra, ja szukam po prostu, po prostu szukam wioski. No i jest! Proszę bardzo, no i wyprosiłem. Dobra, idziemy. Piękna, wielka. Wiecie, co jest najgorsze, że gra się w Minecrafta i po jakimś czasie fajnie się tak buduje, ale czuje się taką samotność. No ale jednak mamy tych wieśniaków. Nie są może za bardzo rozmowni. Znaczy coś tam mówią, ale może nie to, co byśmy chcieli. Siema, byku. Dobra, dobra, fajnie. To jest największa zabawa po prostu. Wejść do wioski i... Co ty to? Co ty tam ważysz? I po prostu zobaczyć, czy są skrzynki. No i jak nie ma skrzynek, to cała zabawa się traci. Co oni mają? Dwie wieże? Jo cię kręcę. No kolejna... Czy to jest anomalia? Czy to można już yy, brać pod względem anomalii, czy to jeszcze nie jest? Po prostu dwie wieże. Sauron byłby z was dumny. Naprawdę, panowie, jesteście wielcy. Nie wiem, czy to nie jest znak, że to jest yy, wioska po prostu zła.
Kotki macie. Znaczy nie, jak ktoś ma koty, to nie może być zły. Widzieliście, żeby wróg kiedyś miał kota? No nie, no to, no po prostu, no... Co to jest? Co to jest? Kolejna anomalia. No Minecraft. Naprawdę? Naprawdę? Wy myśleliście, że ja żartuję z tym drzewem i z tym. No i jeszcze wieśniak nie może wyjść z domu. No. Kolejny dobry uczynek. Najpierw był yy, podróżnik, który będzie chciał... No. Dobra, nie mogłem tu tego postawić. To było dziwne. Idź, panie wieśniak. Ratuję panu życie. Nie ma za co. Proszę mnie tylko nie zabić, nie, nie zgarnąć do oddziałów orków w waszych dwóch wieżach i będzie dobrze. Lewitujący dom. No i myśleliście, że żartuję z tym, z tym drzewem i z tym, z tym villagerem, a tu proszę bardzo, jakie tu są, jakie tu się rzeczy dzieją w tym Minecrafcie. Dobra, po co ja tu wchodzę do tych pojedynczych domków, jak tu nigdy nic nie ma? Tu? O! Ja nie wiedziałem, że takie coś mają. Świnie i te. Tam jakieś bloki znowu. Dobra, bidna wioska, bo nie ma skrzynek. No ale dobra, chociaż, chociaż mamy przyjaciół. E, no zobaczymy, zobaczymy. O, jest golem. Panie, co tu się stało? Ja się pytam, co tu się stało? Mają naradę. Chyba, chyba coś się, chyba się cieszą, że uratowałem tego gościa i po prostu teraz tutaj rozmawiają na ten temat. Nie, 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 nie o tym gadacie. No dobra, stary. O, tu jest, tu będzie coś. Ale naprawdę wielka wioska się trafiła. Jak tu nie będzie skrzynki, to was nie lubię. U góry? No nie, no nienawidzę was, chłopaki, co wy to? Dobra, ostatnia nadzieja. Ostatnia nadzieja w was. Wchodzimy. O kurczę. Panowie, co to spadło? Coś tu spadło? Nie. Dobra. Wiecie co? Nie sadźcie sobie tak drzew, bo nie możecie wejść do... Wiem, że jesteście Tarzan boje, ale bez przesady, żeby tak... Drzewo od razu tak? Widać, że ci, ci panowie się muszą nie lubić, skoro tak się odgrodzili bardzo. No ale wi- wiadomo, jak to jest ze sąsiadami. Można ich, można ich lubić, można ich nienawidzić. Fajne molo macie. Dobra, koniki, wszystko jest. Słońce zachodzi. Mamy to, co chcieliśmy. Doszliśmy do wioski. I myślę, że tutaj po prostu zakończymy. I zobaczymy, czy wieśniacy... O, dobra, to wylatuje. Zobaczymy, czy wieśniacy nas polubią. A ty co to jesteś za jeden? Kurczę. Oj, przepraszam. Prze... Nie uciekaj.
Chodź tu ty, bestio. Aha. Uratowałem twojego gościa i dałeś mi taką zniżkę. Dobra, fajnie. Widzicie? Dobro wraca, dobro wraca. Dobra, słońce zachodzi. Co to jest? Czy to koń? Czy to Enderman? Czy to Slenderman? Tego się dowiemy w kolejnym odcinku. Dobra, z, y, mamy to, co chcieliśmy. Znaleźliśmy wioskę. I ja się z wami żegnam na ten czas. Zobaczymy, jakie niespodzianki będzie szykował dla nas Minecraft na, w następnym odcinku. A ja się żegnam, bo zaraz zostanę zjedzony przez zombiego, a utknąłem w swojej saunie, więc do zobaczenia następnym razem. Na razie, cześć.